Uwaga, kto zapamięta najwięcej imion z dwudziestu pięciu osób?
Franek, Wiktor, Ksawery, Tobiasz, Oliwia, Maja, Oskar. Jestem Karola, to jest mój ulubiony siniak. Jestem Kuba, ja, Alicja, Nata, Filip.
Wiktor, ty powiedziałeś teraz Fryderyk, ale jesteś e, Wiktor. Znowu zapomniałem. Ty powiedziałeś po co ci to i teraz nie zmienię zdania, bo nie, nie pamiętam. Wiktor, tak. Marcel, Marcel, Michał, Blanka, nie, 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 Oliwia. Dobra, nie wiem. Ty też coś powiedziałeś głupiego. Ej, to jest mega ciężkie, Wera, nie ma szans. Dobra, nie wiem, nie wiem. Nie, takie mało spotykane. Samuel? Tak. Kamil? Nie wiem. Przepraszam. Blanka, Lena. Czekaj, co to było? Kamila?
Nie.
Weronika?
Nie.
Dobra, Jan, Kuba, y, Karol.
I to jest mój gust.
Karolina któraś była?
Nie.
Dobra, nie pamiętam.
Wiktor, Czesław. Cii, nie podpowiadaj. Kamil, e, Wiktor, Tobiasz, Adam, Tobiasz, ty jesteś Tobiasz. Ula, Oliwia, Koper, ty jesteś Koper. Oliwier, Samuel, dobra, nie pamiętam. E, to jest Alek, nie pamiętam. <laughs> To jest straszne. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Blanka, Lena, Oliwia, Maja, Oskar, Karol, Kuba, e, Ala, Lena.
Nie, no to na pewno przegrałem.